Witaj, piękna duszo. Cieszę się, że tutaj jesteś, że dajesz sobie ten moment tylko dla siebie. Za tobą cały dzień, może pełen obowiązków, emocji i napięć, ale teraz jest czas, by zwolnić, uspokoić oddech. Czas, by ciało i umysł oraz Twoje piękne serce mogły znowu poczuć spokój. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i pozwól, że poprowadzę Cię przez kilka chwil głębokiego ukojenia. Zrób powolny, głęboki wdech i długi, miękki wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało się coraz bardziej rozluźnia i jak z każdym wydechem opuszcza Cię to, co nie jest Ci potrzebne. Oddychaj spokojnie i miarowo. Nie musisz robić nic więcej. Wszystko dzieje się samo. A teraz skieruj swoją uwagę do swojego ciała. Poczuj, gdzie gromadzi się napięcie. Może w barkach, szyi, brzuchu albo nogach. Nie próbuj tego zmieniać. Po prostu zauważ i z każdym Twoim oddechem wyślij tam ciepło, energię miłości, która rozpuści wszelkie napięcie. A teraz wyobraź sobie, że z każdym wdechem do Twojego ciała wchodzi światło, delikatne, ciepłe, jasne światło. Z każdym wydechem to, co trudne, ciężkie, stresujące, powoli Cię opuszcza, ponieważ to światło rozpuszcza wszystko to, co Ci już nie służy.
Z każdym oddechem poczuj, jak robi się w tobie coraz więcej przestrzeni, więcej spokoju, więcej lekkości. A teraz skup swoją uwagę na swoich barkach. Poczuj, jak wszystko, co dźwigasz, zaczyna się rozpuszczać dzięki tej białej, świetlistej energii. Twoje barki opadają rozluźnione. Nie musisz niczego kontrolować. Nie musisz być silny przez cały czas. Możesz po prostu być, oddychać. Poczuj, jak twoja szczęka się rozluźnia, mięśnie twarzy miękną, twoje serce zaczyna bić spokojniej, twój oddech staje się głębszy. A teraz poczuj, jak te złocisto-białe światło, które otula twoje ciało, niczym magiczny, ciepły koc, przenika cię całkowicie. I od teraz to światło oczyszcza cię z całego napięcia, które trzymałeś do tej pory, wszystkich emocji ukrytych nawet w tych ciele. Teraz to światło pozwala odejść tym emocjom, temu wszystkiemu, co niepotrzebne. A teraz powtórz za mną w myślach lub na głos. Jestem bezpieczny, jestem spokojny. Mój umysł i ciało odpoczywają, rozluźniając wszelki stres i napięcie.
Poczuj, jak Twoje ciało staje się lekkie, jakby cały stres, który w sobie dziś nosiłeś, po prostu spłynął po Tobie jak woda po skórze i został tylko spokój, cisza, ukojenie. Zatrzymaj się na chwilę w tym stanie, jeszcze przez chwilę. Pozwól sobie poczuć wdzięczność za to, że dałeś sobie ten moment, za to, że potrafisz odpuszczać, za to, że potrafisz uczyć się słuchać swojego ciała. Weź jeszcze jeden spokojny, głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Kiedy będziesz gotowy, porusz delikatnie palcami dłoni i stóp. Poczuj, jak ta energia biało-złota, świetlista wciąż zostaje z tobą, otulając cię. Powoli otwórz oczy i poczuj, jak twój poziom stresu opadł, a jak w ciele zrobiło się więcej lekkości, spokoju. Jesteś zrelaksowany, jesteś w swoim centrum. Wszystko jest dobrze.